Witajcie moi kochani, już w odcinku 15 z Q&A 6. Znacie mnie jako Lucaso Monato i myślę, że nie bez zbędnego przedłużania rzucę okiem na wasze pytania. Podałeś mi link, widziałeś już najnowszą produkcję. No, w sumie luknąłem na nią i szczerze mówiąc nie spodziewałem się premiera Morawieckiego w roli Supermana ratującego Ziemię przed asteroidą. Tego to ja się bym nie spodziewał. Czemu cała szkoła szkaluje pana Tarkę? Nie wiem, czy to cała szkoła, ale w sumie nie wiem czemu co niektórzy mają do niego jakieś tam swoje uprzedzenia, no ale co ja mogę z tym zrobić? Harry Potter i niebiańskie widmo? Nie, o takiej części Harry'ego Pottera jeszcze nie słyszałem. Może by tak kupić mieszkanie. No, jak tam, jak uważasz, że nadszedł dla ciebie taki czas, to zrób jak uważasz. Lucaso, kupiłbym sobie Challengera, ale nie mam pieniędzy. Tak to jest w dzisiejszym świecie. Jest wiele towarów, naprawdę sporo, ale brakuje niekiedy pieniędzy do ich kupienia. Tak to już niestety jest. A, to nawet założyłem, że za to, że przeczytałeś cały ten tekst w tamtym Q&A. Nie wiem, czy coś takiego niezwykłego, ale skoro zrobiłem dobrze, no to okej. Niech będzie. Wiesz, że moja babcia kiedyś piera i się zesrała? No twoja babcia na pewno ma już trochę lat, więc dla starszych ludzi niestety, u nich to niestety nie jest nic niezwykłego. No niestety tak to już jest ze starszymi ludźmi. Kiedy nowa niedziela wieczór? Kiedy nowa niedziela wieczór? No wieczora jeszcze nie mam, do wieczora jeszcze jest trochę czasu. Na niedzielę jako tako jest, a czy nowa? No każda niedziela jest jakaś tam nowa. Co? Aha, co? Widzę, że jakiś dwóch widzów wygryzło nas. Czy ja wiem, czy od razu was wygryzło? To nie ma znaczenia, ilu jest. W sumie, jak chcę to powiedzieć, każdy widz jest tak samo ważny. Czy nowy, czy stary, każdy widz jest ważny. Tak mogę powiedzieć. Więc nic nie musisz się martwić, że ktoś was wygryzł. Dla mnie jesteście tak samo ważni i to się nie zmieni.
Kuj żelazo póki gorące, to było powiedziałem senseja Wu z Lego Ninjago. Może i tak, ale szczerze powiedziawszy, ja tego jakoś tak średnio to oglądałem, więc mogłem o tym nie wiedzieć. Hasło to dupa siki? Ale do czego to hasło jest, bo nie za bardzo wiem. Uśmiech? Nie wiem, mam się uśmiechnąć na komendę? Tak trochę nie wypada. Na komendę się uśmiechać, to trochę wydaje mi się dziwne. Czy znowu Kalif ma ci pokazać, jak się walczy? Nikt mi nic nie musi tu pokazywać, nie ma takiej potrzeby. Czy robisz kupę pod siebie? No bez przesady, normalnie do toalety chodzę jak każdy normalny człowiek. Czy walisz konia do biedaka? Nie, aż takich rzeczy nie robię. Czy wolałbyś mieszkać w grocie fidlowej czy w grodach fidolwych? Widzę, że przedstawione są jakieś litery, ale dwa różne miejsca. Gdybym jakiekolwiek którymś... <clears throat> Musiałbym jakieś, no jakoś się poznać oba miejsca i dopiero mógłbym zdecydować. Czy lubisz baje? Baje.pl, to była taka strona. Kojarzę tą stronę, ale wiem, że ostatnio już jakiś czas temu były z nią jakieś problemy. Ale kojarzę ją. Kiedy Weligę? Nie wiem, co to jest to Weligę, więc... Nie wiem. Co sądzisz o Fiddlesticku? Cóż, co ja mam o każdym sądzić? Dopóki kogoś w miarę jako tako nie poznam, w miarę, to nie potrafię jakiejś opinii wyrobić. Czy lubisz tego grubasa, co się z biedakiem zadaje? Cóż, kto się z kim zadaje, to są już jego prywatne sprawy. Nie mnie w to, nie moja rola, żeby w to ingerować. Ile razy Cooper dziennie robisz? Czy ile razy jestem w toalecie? Zależy. Czasami raz dziennie idę do tej toalety w tym celu, a czasami co drugi dzień. Zależy. Kiedy się dostanie komputer? Skąd mam wiedzieć, kiedy dostanie? Wszystko zależy od tego, czy już zamówił i na kiedy se zamówił. Kiedy biedak komputer dostanie, bo mówił, że w styczniu, potem w kwietniu, potem, że na początku wakacji, potem, że na końcu, a potem, że niby 6 października, potem, że 10, no to wiesz, kiedy dostanie? Nie mam pojęcia, naprawdę. Ale skoro tak mówi, to pewnie tak naprawdę jeszcze, tak naprawdę możliwe, że nie dostanie. A mówi tak, żeby wam zrobić nadzieję. To jest oczywiście moja taka teoria, bo wszystko jest możliwe. Zaśpiewaj hymn anarchistycznej Ukrainy. Chyba nie, raczej ciężko by mi się śpiewało po ukraińsku coś. <clears throat> Sans granie? Coś widzę z graniem, ale co sens? Sens grania? Czy granie ma sens, mam tak zrozumieć, czy nie?
Co byś zrobił, jakbyś zobaczył Fiddlestick za oknem? Czy ja wiem coś ciekawego? Nie wiem, może bym trochę był zdziwiony, widząc kogoś nieznajomego na swoim podwórku. Lebul Gong? Jaki gong chodzi tutaj? Gongu? O gongach słyszałem trochę już, ale o takim to jeszcze chyba nie. Fidel Crackstro? Bodajże jeden z moich, no, widzów, ale myślę, że jeśli się nie mylę, to po raz kolejny zmienił swoją nazwę i wizerunek. Co sądzisz o Rashidun Caliphate? Nie jestem pewien, co to dokładnie jest, więc nie wiem, co mogę o tym sądzić. A tu widzę, rozwinąłeś Rashidun Caliphate Battles 6. Domyślam się, że to jakaś gra jest, w którą na pewno nie grałem. Kiedy w twierdzę, albo tu kiedy stream z Europy? Jak jakaś z gier mnie zainteresuje, to wtedy w nią grywam. Więc nie wiem, czy coś z tych gier coś będzie. Musiałbym oczywiście je poznać i jakoś tako sam je ogarnąć. Kiedy zagrasz w twierdzę z kalifami? W twierdzę zagram, jak mnie ta gra, no, jako taką zaciekawi. Będę chciał spróbować. Na razie mnie ciekawią gry z tematyki Residenta Evila. Czy drzewo upada? Dwa razy się ktoś o to zapytał. No jak się drzewo zetnie, walnie w nieporządny piorun albo przejdzie porządna nawałnica, to upadnie. Kij? No kij, takie drewniane drewno. Trochę dwa słowa, trochę bez sensu, bo jak drewno może nie być drewniane? Czy w Albion Online to ty decydujesz, kiedy biedak dostanie komputer? Nie mam pojęcia, no w samą grę nigdy nie grałem, więc nie wiem. Tak samo nie wiem, czy ja decyduję, do jakiego się modlisz kamienia. Nie wiem, nie grałem w tę grę. Co by było, gdyby krokodyl uciekł Sknerze? Najpierw Sknera musiałby takiego krokodyla mieć. A gdyby uciekł? Oj, to będzie Sknera pewnie by go szukał. Byle jak go odzyskać i na nim jakoś zarobić. Czy ocenisz kanał mój? Może zrobię to później. Może później to zrobię. Jak nie zapomnę. Czy chciałbyś wyssać żółć z zębów biedaka? Nie, aż mi niedobrze się lekko zrobiło na tę myśl. Nie wiem, co ty masz za pomysł? Czy Shieda jest najlepszy? Jeśli w czymś osiągnął jakieś mistrzostwo, no to może jest najlepszy, a może i nie jest. Czy to robota cyfrokrada? Jeśli ktoś ukradł cyfry, to na pewno jego robota. Jeśli nie, można mieć już wątpliwości.
Co u ciebie robi kalif kupiec? No to jest też dobre pytanie. Przyszedł kupić smocze jajca? Nie wiem, jakie interesy przyszedł u mnie załatwić, ale może się dowiem. O, i papa kalif też jest? No, widzę, że ich dobrze znasz. Coś niesamowitego. <laughs> Widzę, że może i mam, może to dla mnie zaszczyt, że takie dwie osobistości mnie odwiedziły. Nie wiem. Czy to prawda, że Requer ma żółte zęby? Cóż, nie widziałem jego zębów, więc nie wiem. Przepraszam, już nie będę. Shi. No mam nadzieję, Gibi, że nie będziesz mi tak się odzywał. Znowu ten mem o prostytucji. Jaki mem? Bo ja żadnego mema o prostytucji nie widziałem. Może ty widziałeś, ale ja już niekoniecznie. To znaczy słowo vibe. Od razu powiem, pierwszy raz to słowo widzę na oczy. Nigdy tak o nim też nie słyszałem, więc no nie mam pojęcia. Vibe? Nie no, z niczym mi się to nie kojarzy nawet. Kopiesz diaksy pod kołderką? No niestety nie mam pod kołderką diaksów, więc nie mam co kopać. No niestety. Takie jest życie już. Czy puszczanie się za pieniądze jest złe? No uważa się, że prostytucja no jest jednak zła się uważa. Więc jako tako tak. Za 5 zeta umyłbyś dupę dziewczynie? Czy ja wiem? Kurde, nie wiem, sam nie wiem. Czy za 5 stów coś takiego zrobić? Może im bym to zrobił, ale miałbym do tego jeszcze wątpliwości jednak. Rakieta feta? Co ty mi tu jest? Przemycasz mi w tych wyrazach jakieś nazwy narkotyków czy coś? Rakieta pełna fety? Nie, raczej by to nie był dobry pomysł. Zrobisz kiedyś dub na odcinku? Kto wie, może i zrobię, może i nie. Nie chcę nic obiecywać, żeby ktoś mi nie mówił, że nie dotrzymuję obietnic. Ala, moje wafelki. No i nawet ci nie zabrałem wafelków. Nie wiem, jaka Ala mogła ci zabrać, jak już ja ci żadnych wafelków nie zabrałem. Na mnie nie patrz. O, coś ciekawego się widzę szykuje. Okej. Ona trzęsie swoją dupą, no i cała jest mokra. Daje 10 na 10, ale w skali Beauforta. Się wygina jak wyginą bez tych polskich znaków. Choć do niej jest ogonek, więc to dupy sporo ma tu. Jej menedżer przez deprechę, bo choć znalazł se rakietę, to jak ją gdzieś zaprasza, no to słyszy, nie polecę. To nierówno dzieli BC, lecz przychodzą tu dla niej. Całe życie piach w oczy, ona wodą w oazie.
Kiedy inne na nią patrzą, no to zła też zazdrość jest. Z tego ciała to nie zrobią nawet w TV Mango sklep. Ich typy już czerwone zachodzą od buntu w głowę. Nagle są jak Balcerowicz, muszą odejść, a ona tylko dupą trzęsie w bit. I robi to tak, żeby mogła moim wersem być. Nie mam uwag, ale coś i tak przykuję. A to wszystko no to ona ma tu w dupie. No powiedzmy, całkiem ciekawe zrobiłeś piosenkę nawet. Powiedzmy. Ale z tą dupą niekiedy przesadzałeś, moim zdaniem. Trochę za dużo tej dupy tu jest. Znasz Filipka? Zależy jakiego jeszcze Filipka. Mogę znać wielu Filipów, ale niekoniecznie to musi być ten, o którego ci chodzi. Co ma miejsce raz w minucie, dwa razy w momencie, a nie raz w ciągu 1000 lat? <clears throat> Dobre pytanie. Co może mieć jednorazowe miejsce w jednej minucie, coś dwa razy w jakimś momencie, ale nic nie, ale ani razu w ciągu 1000 lat. Kurde, dobre pytanie, na które niestety nawet nie znam odpowiedzi. No prawda, zagiąłeś mnie tym pytaniem. Powiedziawszy. Naprawdę, nie mam pojęcia, co to może być. Nie wiem. Prawda. Tym pytaniem rozbroiłeś mnie totalnie. Pozdrów Karolinę R., cicha wielbicielka. Ja mam cichą wielbicielkę? W sumie jak cicha, to to wiadomo, nie chcę się ujawnić. Nie wiem, o kogo może chodzić, ale jeżeli to Karolino R. oglądasz to, no to cię pozdrawiam. Skoro ktoś mnie o to poprosił, to ja chętnie mogę spełnić jego prośbę. Czuj się pozdrowiona. Masz snapa? Nie, raczej z tego typu rzeczy nie korzystam nawet. Elo Benz. No elo. Elo elo 320. No i doszliśmy do końca. Prędzej czy później musiało to nastąpić. Tak samo jak powinno nastąpić, wiadomo. Zakończenie odcinka. No i pewne pożegnanie. Gdyby nie to, że wczoraj coś miałem na koniec też dodać, a dodaję dopiero dzisiaj, bo wczoraj mi się zapomniało o dość moim zdaniem zabawnej, ale też dziwnej sytuacji. Niby wszystko zaczyna się normalnie. Wychodzę normalnie po chleb kupić. Normalnie wszystko zaczyna się, a wracam. Zostaje taki widok. Psy przy bramie. No niby nic dziwnego, gdyby nie to, że brama Zaczęła się otwierać ogólnie. Po prostu no, trochę mnie zamurowało, bo wychodziłem uliczką, brama była zamknięta. Przychodzę, brama otwarta, a koło niej psy. No pierwsze, co mi przyszło do głowy, psy otworzyły bramę. Ale myślę sobie, przecież to niemożliwe, no. Ale z drugiej strony nikogo innego nie było. Brama była zamknięta dobrze, a nagle jest otwarta, no. Nie wiem, szczerze powiedziawszy. Musiałem sobie, ale pomyślałem, co to jakieś za psy są. Spryciule. Nie wiem, martwiły się o mnie, czy co? Że aż otworzyły bramę i chciały za mną najpewniej pójść? Nie wiem. Naprawdę, nie wiem, co o tym sądzić. Chcecie, możecie dać na ten temat swoją opinię pod tym Q&A, naprawdę jak chcecie. A ja się będę z wami żegnał z tą niecodzienną sytuacją. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Hejka!